Będzie atrakcyjnie i wesoło, bo będzie to piknik N G O sów, czyli organizacji pożytku publicznego. Dużo wkładają w to, żeby Opole było serdeczniejsze, bardziej otwarte, ciekawsze, wiele inicjatyw w ciągu roku, a teraz zapraszają do rodzinnego świętowania, mam nadzieję, przy takiej dobrej pogodzie jak dzisiaj. I drugie wydarzenie, o którym też za chwilkę szerzej powiemy, to rajd rowerowy. Nową trasą w tym roku, mam nadzieję również, że przy dobrej pogodzie. I myślę, że samo to, że ten rajd się odbywa, jest to dowód tego, że był dobry rok za nami, dlatego że w zeszłym roku rajdu nie było, mieliśmy kłopoty z powodzią, więc myślę, że jest co świętować i do tego świętowania zapraszam. A na rowery zawsze jest dobry czas, szczególnie właśnie w czasie pikniku rowerowego. Całymi rodzinami serdecznie zapraszam. Tu na Plac Kopernika będzie miejsce startu.
Święto Lata, wydarzenie plenerowe znane mieszkańcom i mieszkankom Opola. Już po raz dziewiąty będziemy chcieli przedstawić Państwu codzienną działalność organizacji pozarządowych, działalność, ofertę, ale też ludzi, ludzi, członków, sympatyków, wolontariuszy, którzy na co dzień wspierają opolskie N G O sy. Miasto Opole rzeczywiście rokrocznie grubo ponad dwadzieścia milionów złotych przeznacza na realizację zadań publicznych przez organizacje pozarządowe, a dzięki temu mieszkańcy mogą korzystać z bezpłatnych inicjatyw, często bardzo specjalistycznych, często bardzo profesjonalnych, na które na co dzień zapewne nie mogliby sobie pozwolić finansowo. Więc my tym wydarzeniem chcemy podziękować organizacjom pozarządowym. Tych form podziękowania przez władze miasta organizacjom w ciągu roku jest wiele. Mamy konkursy, mamy nagrody dla społeczników, promujemy organizacje pożytku publicznego, zachęcamy mieszkańców do przekazywania półtora procenta, ale tym razem spotykamy się w plenerze. Będzie można pobyć ze sobą, pobawić się, bo to też przestrzeń dla najmłodszych, będą dmuchańce, będą warsztaty, ale przede wszystkim będzie ponad dwadzieścia organizacji pozarządowych, które na swoich stoiskach będą opowiadać o tym, co na co dzień robią, będą opowiadać też o tym, jak można się z nimi skontaktować, jak można nawiązać współpracę, ale też jak skorzystać z tej konkretnej oferty. Rokrocznie w Opolu ponad trzysta zadań jest realizowanych właśnie przez podmioty pozarządowe ze środków budżetu miasta. Wśród tych organizacji pozarządowych, które będą, będą takie, które działają w obszarze oczywiście sportu, rekreacji, to tak nawiązując do rajdu rowerowego, ale też takie działające w obszarze kultury, turystyki, historii, genealogii. Na scenie głównej wywiady, rozmowy, występy muzyczne, artystyczne. Tu na placu Serce Obywatelskiego Opola, organizacje pozarządowe, ale i przestrzeń właśnie na wspólną zabawę, tańce i pewna nowość. To na koniec. Pamiętacie Państwo z poprzednich edycji na pewno e, Olimpiadę Rodzinną. W tym roku nieco nowa odsłona. Nazwaliśmy tą olimpiadę rodzinną grą obywatelską z trzema punktami, w trakcie których będzie można e, zbierać konkursowe pieczątki. I dwa punkty są sportowe, czyli tak jak w poprzednich edycjach, ale trzeci punkt będzie taki mocno obywatelski. To będzie taki naprawdę miły quiz o mieście. Chcemy też najmłodszych z opiekunami, z dziadkami, z rodzicami, być może z rodzeństwem zaprosić do takiego quizu.
Więc będą różne łatwe, miłe pytania o mieście. Zapraszamy wszystkich, zapraszamy całe rodziny.
Rajd rowerowy atrakcyjnymi, myślę, częściami śródmieścia, ścisłego śródmieścia i on oczywiście wpisuje się w coroczny tydzień, Europejski Tydzień Mobilności. Natomiast później na zakończenie, kiedy rowerzyści zjadą się tutaj na Plac Kopernika, będą na nich czekały atrakcje przygotowane przez nasz zespół Centrum Dialogu Obywatelskiego, ale także rozliczne organizacje pozarządowe, które w mieście funkcjonują.
Rajd ma charakter rodzinny, przejedziemy ulicami miasta przez ścisłe centrum, gdzie często rowerem swobodnie po ulicach nie można się przemieszczać. Ja w skrócie tylko powiem, że startujemy stąd, z placu Kopernika, jedziemy w kierunku ulicy Sienkiewicza, Sądową, w kierunku ulicy Katedralnej, skręcimy w Piastowską. Następnie pierwszego maja dojeżdżamy do ulicy Kani. Na finiszu ulicy Kani czeka nas nasze Tourmalet, czyli podjazd pod wiadukt. Następnie ulicą Horoszkiewicza, Sosnkowskiego, Okulickiego. Wjeżdżamy Woleską i wracamy na plac Kopernika. Cała trasa, wsłuchując się w życzenie mieszkańców, została wydłużona. Tradycyjnie jeździliśmy trasą około pięciu kilometrów, w tym roku to jest osiem kilometrów. Trasa ma mieć taki dystans, bo rajd jest rodzinny, więc właściwie mogą wystąpić w nim i pojechać wszyscy. Jedyny zakaz dotyczy hulajnóg i rowerków tak zwanych biegowych dla najmłodszych. Natomiast tych wszystkich, którzy z różnych względów przegrają z dystansem, będziemy prosili, żeby schodzili na bok, jeżeli będzie ich mijał ostatni samochód policyjny. Szacujemy, że przejazd przez miasto potrwa od czterdziestu do pięćdziesięciu minut.
Piknik zakończy się również dwiema głównymi nagrodami w postaci rowerów dla nieco starszych i nieco młodszych, ale bardzo ciekawe i fajne nagrody, kaski, różne upominki, więc zachęcamy Państwa. Przede wszystkim bądźcie tu dla organizacji pozarządowych. Startujemy o dwunastej, dwudziestego pierwszego września, finał o godzinie piętnastej tu na Placu Kopernika.